Dzień dobry, Michał Kolanko. Państwa i moim gościem jest dzisiaj Gabriela Morawska-Stanecka, wicemarszałkini Senatu. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Chciałbym zapytać na początek o unijne um, ustalenia. Czy to sukces Polski?
Myślę, że to sukces Unii Europejskiej, ale tak naprawdę to wszystkim chyba kamień spadł z serca wczoraj wieczór, dlatego że PiS rozpętał awanturę wokół, wokół tego rozporządzenia, które, jak już przypominamy, w lipcu pan premier Morawiecki podpisał i wrócił do Polski z wielkim sukcesem. Teraz rozpętała się burza, oczywiście to była kwestia wewnętrzna, przeciąganie liny pomiędzy Zbigniewem Ziobrą a Mateuszem Morawieckim, próba pokazania przez Zbigniewa Ziobrę, że jednak jest ważniejszy, próba jakby uzyskania jeszcze czegoś więcej po ostatniej rekonstrukcji rządu, w której przecież też pamiętajmy, że Zbigniew Ziobro szantażował do końca Jarosława Kaczyńskiego i wtedy Ziobro wygrał. Teraz na szczęście Ziobro przegrał. No tylko, że to była taka, taka trochę metoda PiSu, czyli zrobić jakiś zamęt, yy, namieszać, namieszać, a potem wyjść z tego i stwierdzić, nie, myśmy wygrali. No a w ogóle okazało się również, co jest akurat smutne, że Polska słucha pana Orbana, że w zasadzie to Orban przekonywał Jarosława Kaczyńskiego, ponieważ to Orban jest bardzo sprytnym politykiem, wytrawnym politykiem. On rozgrywa w świetny sposób również Unię Europejską i generalnie Orban zrealizował swój interes, ponieważ ta kwestia praworządności, nie, klauzula praworządności nie będzie dotyczyła obecnych funduszy i to chciał zrobić Orban, to chciał uzyskać, ponieważ wiadomo, że na Węgrzech te środki unijne są wydawane niezgodnie z prawem. No a Polska jak taki właśnie chłopiec do bicia podstawiła się pod to. Całe szczęście, premier, całe szczęście, że premier jednak na koniec no, pokazał, że jest premierem i po prostu zrobił to, co powinien był zrobić.
Ale też, a myśli pani, że na przykład na Śląsku te środki unijne, polskie firmy, instytucje, samorząd, samorządy, te środki, które są potrzebne do cyfrowej, do transformacji też energetycznej, One mogą być wykorzystane? Czy, czy polska instytucje, firmy właśnie, jak mówiłem, mówiąc kolokwialnie, dadzą radę te spore fundusze wykorzystać?
Ależ oczywiście my rozmawialiśmy na Śląsku z samorządowcami kilka tygodni temu i oni byli bardzo mocno zaniepokojeni właśnie sytuacją z tym, z tym porozumieniem, z budżetem unijnym, z, środkiem, z środkami na sprawiedliwą transformację, dlatego że my bardzo potrzebujemy tych środków. Samorządy nie mogłyby zrealizować wielu inwestycji. Przypominam, że pewne inwestycje w ogóle w Polsce, tak jak inwestycje kolejowe, w osiemdziesięciu pięciu procentach finansowane są ze środków unijnych, a tutaj jednak jeszcze jesteśmy bardzo zapóźnieni. Także szczególnie na Śląsku te pieniądze będą bardzo potrzebne. Oczywiście dzisiaj już słyszymy, że Polska znowu się stawia w dyskusji o, o Zielonym Ładzie, o klimacie, a przecież dla nas na Śląsku też kwestie klimatyczne są kwestiami kluczowymi. My pamiętamy te doniesienia alarmu klimatycznego. Pamiętamy, że oddychamy, szczególnie w obecnym czasie, bardzo złym powietrzem. Zresztą kwestia górnictwa to jest zupełnie osobny temat i moglibyśmy rozmawiać kilka godzin na ten temat. Wczoraj odbyła się w Senacie Komisja Nadzwyczajna do Spraw Klimatu, która była w całości poświęcona branży górniczej i sprawiedliwej transformacji na Śląsku. W związku z czym te pieniądze są niezbędne Polsce, niezbędne, a szczególnie Śląskowi.
Właśnie, ale a co do y, tych układanek, jeszcze na chwilę wróćmy do Zjednoczonej Prawicy. A czy myśli pani, że gdyby powstał rząd mniejszościowy, to Lewica byłaby w jakichś kluczowych sprawach strategicznych w stanie poprzeć Prawo i Sprawiedliwość, czy wtedy już Prawo i Sprawiedliwość i Porozumienie Jarosława Gowina, na przykład, no nie wiem, jeśli chodzi właśnie o plany odbudowy, czy ustawy, które wdrażają te wszystkie budżetowe ustalenia.
Najpierw o Zjednoczonej Prawicy. Przedwczoraj pan minister Kowalski napisał na Twitterze, że będzie rozważał dymisję w sytuacji, kiedy premier Morawiecki podpisze, znaczy, że w ogóle będzie podejmował jakieś decyzje. Ja zapytałam na Twitterze, kiedy dymisja. On odpowiedział mi, powiedział, mówiąc, że zobaczymy, poczekamy do decyzji premiera i wtedy podejmie decyzję. Wczoraj ukazały się trzy kropeczki na Twitterze. To była bardzo mądra wypowiedź ministra Kowalskiego. Niektórzy śmiali się, że najmądrzejsza, ale wracając do tego, ja oczekuję dymisji pana ministra Kowalskiego, oczekuję dymisji pana ministra Ziobry. Uważam, że powinien to zrobić. Nie wiem, czy starczy mu odwagi, czy starczy mu charakteru. Tu się okaże.
bo to jest największy szkodnik w tym rządzie. Największym szkodnikiem w tym rządzie od pięciu lat jest Zbigniew Ziobro, największą osobą, która wprowadziła nas na kurs kolizyjny z Unią Europejską, osobą, która zdestabilizowała polskie sądownictwo, która zdestabilizowała wymiar sprawiedliwości, która swoje własne interesy rozgrywa właśnie przy pomocy narzędzi, które posiada. Zbigniew Ziobro jest zaprzeczeniem polityka współczesnego polityka we współczesnej Europie i powinien podać się do dymisji. Wracając do pana pytania.
A wsparcie dla rządu Morawieckiego?
Lewica, właśnie o tym mówię.
Właśnie, co z tym wsparciem?
Wracając do pytania o wsparcie. Lewica od samego początku, od tej kadencji udowodniła, że dobre projekty wspiera. Lewica udowodniła, że daje sama swoje bardzo dobre projekty, że głosuje. Zresztą często spotykaliśmy się również z zarzutami ze strony innych partii opozycyjnych, że głosujemy z PiS-em. Tak, czasami głosujemy z PiS-em, dlatego że uważamy, że dobre projekty i to wsparcie dla naszych rodaków, dla Polaków, dla naszych wyborców, dla osób, które zaufały nam i powierzyły nam swoje życie, swoją, swoje, no w ogóle swoje, swoją egzystencję. Dlatego że od decyzji, jakie zapadają w parlamencie, zależy los bardzo wielu rodzin w Polsce, zależy los wielu Polaków, szczególnie teraz w pandemii. W związku z czym my głosujemy za dobrymi projektami i tak samo, jeżeli Zbigniewa Ziobry by nie było, który, który robi to, co robi, który niszczy ten kraj, niszczy system wymiaru sprawiedliwości i nie tylko, to pewnie Lewica każdy dobry projekt, który będzie zresztą z nią również uzgadniany, bo ja myślę, że jeżeli byłaby taka sytuacja, no i jeszcze nie mamy, że byłby rząd mniejszościowy, to trochę inaczej wyglądałaby praca w parlamencie w Izbie Niższej. Dlatego, że teraz te ustawy przechodzą tak, jak przechodzą, bez żadnych konsultacji, bez dyskusji w komisjach sejmowych. One są bardzo często bardzo chaotyczne, mają mnóstwo błędów, nie tylko merytorycznych, ale również błędów legislacyjnych, co wynika z pośpiechu. Nie są poprawki opozycji uwzględniane, w związku z czym ten w Sejmie generalnie chyba jest troszeczkę frustracji, albo nawet wiele frustracji, ponieważ nie po to posłowie pracują, żeby później wszystkie te ich uwagi, poprawki, cała ich praca była wyrzucana do kosza.
Cena... A jakie są nastroje?
Ale tylko skończę. W związku z czym na pewno, na pewno ta ten poziom pracy w parlamencie musiałby się zmienić, no bo nie wyobrażam sobie, żeby ktoś y, y, chciał tworzyć rząd mniejszościowy i dalej nie rozmawiał z opozycją w parlamencie. No musiałby rozmawiać, a być może wtedy i my w Senacie mielibyśmy mniej pracy, bo my jesteśmy bardzo obciążeni właśnie pracą nad tymi projektami ustawodawczymi.
No właśnie, ale co, jaka jest sytuacja, jak wygląda sytuacja w Senacie? Czy, yy, czy poprawi się koordynacja prac opozycji? Bo z tych nieoficjalnych informacji wynika, że yy, i też oficjalnych wypowiedzi yy, i polityków, polityczek lewicy, i polityków P S L-u, którzy nie są zadowoleni z tego, jak wygląda współpraca w Senacie.
Ja powiem za siebie. Ja jestem w Senacie, jest nas dwoje polityków lewicy. Ja nigdy nie wypowiadałam się w ten sposób o pracy w Senacie. Może pan redaktor sprawdzić. A jestem wicemarszałkini Senatu, w związku z czym no jednak jestem bardzo mocno zaangażowana zarówno w pracę w Senacie, jak i w uzgadnianie pewnych kwestii. To jest bardzo trudne, kiedy różne partie, a tutaj mówię o kwestiach też światopoglądowych, bo one nas najba- najbardziej różnią, czyli partie prawicowe, tak jak P S L, razem z partiami centroprawicowymi i, i lewicowymi tworzą, tworzą taką koalicję. Koordynacja. My koordynowaliśmy, przed kowidem wszystko było normalnie. Przed kowidem mieliśmy określony rytm pracy w Senacie. Wprowadziliśmy go zaraz na początku, po wyborach, po posiedzeniu Sejmu. Te posiedzenia Sejmu też były raczej planowane. My mieliśmy czas na, na, na ustawę, na pracę w komisjach. Te prace w komisjach odbywały się przeważnie co najmniej tydzień przed kolejnym posiedzeniem Senatu, a później siadaliśmy z każdej partii jedna osoba i uzgadnialiśmy pewne poprawki. I tak było i w listopadzie, w grudniu, w styczniu i w lutym. Zaczął się COVID i rozpoczął się chaos przede wszystkim w Sejmie, bo ten chaos przy posiedzeniach Sejmu spowodował, że my już nie mieliśmy czasu na pewne takie rzeczowe kwestie, czyli usiąść razem, porozmawiać, omówić poprawki. My czasami mieliśmy kilka dni na to, żeby zapoznać się z ustawą, która ma dwieście ileś stron, w związku z czym już nie było czasu na to, żeby każdą poprawkę składaną przez poszczególne partie szczegółowo omawiać. I to wprowadziło chaos. Ja zresztą cały czas na to zwracałam uwagę i te uwagi no wreszcie teraz będą przyjęte. To jest pierwsza kwestia. I druga kwestia, poróżniły nas, to głównie chodzi o P S L, kwestie światopoglądowe, dlatego że P S L nie może wybaczyć zarówno Platformie, ale Lewicy, bo ja akurat reprezentuję Lewicę, więc za Lewicę będę się wypowiadać, Faktu, że byliśmy, nie, by, nie mieliśmy takiego samego zdania jak oni w sprawie ustawy Piątka dla zwierząt. Ja wielokrotnie tłumaczyłam marszałkowi Zgorzelskiemu i, i przedstawicielom P S L-u, że wszystkie te kwestie, za którymi głosowaliśmy, są w naszym programie, programie Lewicy, że my sami byśmy złożyli takie ustawy, gdyby nie była złożona i nie była procedowana ta, którą, którą zaproponował PiS. W związku z czym tutaj my głosujemy tak, jak nam nakazuje nasz program i nasz światopogląd. A jeżeli ktoś nie może się z tym pogodzić, my, my sobie zdajemy sprawę, właśnie dlatego ta koalicja jest trudna w Senacie. Dlatego, że są pewne rzeczy i są pewne zagadnienia i one się pewno jeszcze pojawią w przyszłości, które będą nas dzieliły światopoglądowo. I my tutaj zawsze będziemy głosować inaczej i musimy się nawzajem rozumieć. Musimy to rozumieć, że tutaj będziemy reprezentować swoje stanowisko. Niemniej jednak są takie rzeczy, są wartości takie jak niezależność sądownictwa, niezawisłość sędziów, Polska w Unii Europejskiej, państwo prawa, praworządność, trójpodział władz, kwestie zasadnicze, ustrojowe, które, które zawsze będą nas łączyć i dlatego powstał Pakt Senacki. No i oczywiście chcemy odsunąć PiS od władzy, no ale odsunąć PiS od władzy można w Sejmie.
Na koniec jeszcze chciałbym zapytać, ale wracając na chwilę jeszcze do Senatu, właśnie na koniec, a jak Senat powinien się, czy powinien mieć jakąś inną rolę, czy czegoś powinno być więcej? Jakie są Pani wnioski po tym pierwszym roku działania tego paktu senackiego, już po wyborach oczywiście?
Jesteśmy wszyscy w trudnej sytuacji, dlatego że po raz pierwszy od początku lat dziewięćdziesiątych jest Senat w rękach innych niż Sejm. I to jest trudne, to powoduje na pewno napięcia pomiędzy Izbą Wyższą a niższą. Po tym, ja jestem oczywiście pierwszą kadencję w Senacie i akurat trafiłam na taką bardzo, no z jednej strony ciekawą, a z drugiej strony bardzo trudną kadencję, ale faktem jest, że Senat powinien mieć, odgrywać większą rolę w ustroju państwa. Ja myślę, że dochodzimy do tego. Byliśmy W zasadzie wszyscy myśleliśmy, że Senatu nie potrzeba. Były takie głosy, że Senat powinien być zlikwidowany, że jego rola jest żadna. Tak było przez ponad dwadzieścia lat. Ale teraz widzimy, jak ogromną rolę może pełnić Senat. I co tutaj frustruje?
Frustruje to, że tak, że zwykłą większością głosów można to weto senackie odrzucić. To powoduje, że ta cała nasza praca, my pracujemy bardzo ciężko, my bardzo mocno opracowujemy te ustawy. Poza tymi poprawkami legislacyjnymi, poprawki merytoryczne, które wynikają z opinii ekspertów, którzy, których zapraszamy. To jest ogrom, ogrom pracy i to wszystko później frustruje, kiedy jednym głosowaniem pada. To jest pierwsza kwestia. Na pewno ta większość powinna być inna. I druga kwestia, uważam, oczywiście to jest dyskusja na przyszłość, już po PiSie, kiedy będziemy mówić o poważnych zmianach, no bo to są też zmiany, które musiałyby nastąpić w Konstytucji. Być może współudział Senatu w powoływaniu niektórych organów państwa, insty- szefów instytucji państwowych powinien być również większy.
A właśnie, a skoro już o tym mowa, jedno pytanie,
Także, ale głównie, ale głównie ta większość. Większość przy odrzucaniu weta.
na koniec zupełnie pytań. A mówi się coś w Sejmie, w Senacie o nowym, o kandydacie na nowego Rzecznika Praw Obywatelskich? Chyba do dwudziestego dziewiątego grudnia jest czas na składanie kandydatur.
W Senacie, w Senacie cały czas byliśmy przygotowani na wsparcie kandydatury pani mecenas Zuzanny Rudzińskiej-Bluszcz.
Coś już wiadomo?
Uważaliśmy, że tutaj vox populi, vox dei, czyli głos społeczeństwa, głos ponad tysiąca organizacji społecznych jest wiążący dla tych, którzy przez społeczeństwo zostali wybrani, żeby, ten, żeby to usankcjonować. I my, ja mam nadzieję, że pani mecenas się nie zniechęciła i że ponownie będzie zgłoszona, to Lewica zgłaszała panią mecenas, że będzie zgłoszona na, jako kandydatka na Rzecznika Praw Obywatelskich i że wreszcie ta kandydatura przejdzie. Być może sytuacja polityczna, bo pan pytał w pierwszym zdaniu o, tą, o rząd mniejszościowy i takie kwestie. Jeżeli by sytuacja polityczna się zmieniła, to myślę, że pani mecenas Zuzanna Rudzińska-Bluszcz miałaby większe szanse na to, żeby jednak tym rzecznikiem zostać, czego ja jej bardzo serdecznie życzę, bo uważam, że będzie to świetny rzecznik praw obywatelskich.
Bardzo dziękuję za rozmowę Państwa i moim gościem była Gabriela Morawska-Stanecka, wicemarszałkini Senatu. Dziękuję bardzo, z Lewicy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.